Hejka ludziska, ja jestem Ambroz, ze mną jest Zombiak i Jar Jar. Gramy dalej w Diablo 3 Reaper of Souls.
Tak.
Dalej tutaj badamy dzielnicę gminu. Gminu chuja i w ogóle. O, Pigmej.
O, mamy Pigmeja.
To ten sam chyba nawet.
Możliwe. Ale teraz on musi zginąć.
To nie jest.
Gdzie on jest?
Tu.
Kurczę, znowu twój mały pigmej podkroił się pod tego, podstawił pod tego. Kurde, nie widzę, kogo atakuje, no nie.
Zdechnął?
Jest.
Nie, dał radę. Jest.
O, dziękuję za...
Myślałem, że...
O, już mam dwa markizowe rubiny. Dziękuję bardzo panom. Dziękuję, dziękuję.
To spoko, mi właśnie jest jeszcze jeden potrzebny. I do kogo tak SMS-y na mnie przychodzą?
Do mnie. O, mogę, mam oddech śmierci. Udało się. I markizowy topaz.
Ui.
I jeszcze coś markizowego.
Chodźcie, mam wydarzenie.
Idę właśnie.
Diament. Wow.
Kamil!
Ściana mi przeszkadza.
<laughs> Ściana mnie blokuje, czekaj. Muszę ją zburzyć. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra.
Rozwałka.
Panowie z Blizzarda naprawdę podkręcili atmosferę, jeżeli chodzi o ten dodatek.
Część moich ludzi utknęła na dziedzińcu. Walczą ze żniwiarzami. Proszę, pomóż mi ich uratować.
Nie. A po co ja mam ci pomagać ich uratować? No tego nie rozumiem, oni sobie sami by się nie dali rady, są nieśmiertelni. Uuu, duży.
No, duży. On się przyda.
Ja z tego nie mogę, tego krokodyla, autentycznie.
Pomyślałem, że z tego, że on duży. Ale okej.
Czekajcie.
Nie. No ten...
A, nie mogę. Dobra, dobra, dobra.
Mikrofony w górę, jeżeli mogę prosić.
Dobra, słuchaj, ta ja muszę lecieć do miasta.
No mi też by się przydało, ale jeszcze pogadamy.
Wiesz, czemu to się dzieje?
Może...
To jakiś obłęd.
Dobra, pogadaj.
Zaprowadź swoich ludzi do enklawy ocalałych przy katedrze. Spiesz się!
Dobra, ja też się tepam.
Tepamy się.
Teleportaren czaren. <laughs>
Czaren teleportarem.
Chuje, muje, dzikie węże.
Raz, dwa, trzy.
A nie, mam wszystko, co ja potrzebuję. Zaczepiście.
Co?
Mogę tą zbroję, co ja mam, mogę usunąć z niej ten. Klejnoty i wstawić markizowe. Mam już to, co potrzebuję. Dobra, Shen, chodź tu.
Dobra, wyciągamy. 125, 123.
Paweł, nie popisuj się, że masz markizy.
Zamknij twarz.
Widzisz, znowu on to robi.
No.
Ty też się popisujesz, że masz markizy i co? Ja ci jakoś kurde ten, nic nie mówię.
Ale nie, ja się cieszę, jak ja powiedziałem, to ja miałem zaskoczenie, że mi markiz dropnął. O to chodzi. To jest różnica, nie?
148 tysięcy helta, ładnie.
O.
Co to się... <laughs> Jest lepszy. Widzisz?
To ciesz się, że jesteś lepszy.
Jak drogi teraz jest ten rzemieślnik, no. O Boże. O
Mhm, teraz. Substancje i potka. I jest zajebiście.
Oj, skasowałem mnie to, co miałem. Jak będziesz miał jeszcze jedną kuszę, to jestem chętny.
A nie możesz sobie zrobić kuszy?
Jar. Nie, bo miał fajną kuszę, ja zamiast schować ją do schowka, ją odzyskałem.
Aha.
No.
Spoko. Spoko, pieniądze tutaj też widzę, lecą jak powalone. Ja chciałem nie pas, nie naramienniki. Kurde, no tak, nie mam tej substancji.
<laughs>
Co?
Chcesz pas?
Zaraz.
Trzymaj, Paweł.
Ale jazda.
Gorsze akurat.
Jak nie, to oddaj. No to oddaj.
Ale jazda.
Co?
Słuchaj, pogadałem sobie z Szenem, nie? I zaraz ci przeczytam, co on powiedział.
Mhm.
Ja to jest. O. Może coś ci gotuje, chociaż jeśli tobie wszystko jedno, to może, że lepiej, żebym nic ci nie gotował.
<laughs>
<laughs> Dobra. Możemy ruszać?
No możemy.
Tak.
I wychodzimy z eventa. <clears throat>
Słyszałeś, że Kamil, Patrycja znowu kupuje kolekcjonerkę.
No. O.
Tak. Na cholerę mu.
No. No może lubi.
O jeny, bo doda mi do gier jakieś pierdały.
No właśnie. Może tak.
Co tu się dzieje?
Rozpierdol.
Potrzebuję furii.
No tyle, że Łospieldo to wiem, a ja tylko tracę życie głupi.
Nie tylko ty.
Chodź tu. Durne elito. Nie, nie rozpadaj mi się na kilku. Oj, idzie śmierć po mnie.
Marcel!
To jeszcze nie jest Marcel.
Mini Marcel.
<laughs> Mini Marcel. Mini mój. Dobrze, mimo że jesteśmy na poziomie mistrza, jest trudno czasami.
Do przeżycia.
No i o to chodzi. Właśnie ważna jest zabawa.
Mówiłem, że na odręce nie damy rady?
No, na ręce to byśmy tutaj kurczę wpadali co 5 sekund.
O, mojo, mojo, mojo? Czy co to jest?
Moje jojo.
No. Czy nie może mi nic lepszego wypaść?
Ej, a wyście wzięli to, dobra, już myślałem, tak patrzę dopiero na minimapę.
No, ty szybki jesteś.
No, skupiam się na walce, tak?
No jak ty, powie barba.
Weź zamknij twarz, kurde.
Nie bądź drażliwy.
Nie jestem drażliwy, kurna mać.
Wcale nie.
Ty przeklęty psychopatyczny dziadku.
Tępy barbarzyńca.
Nie dzieło żniwiarzy. Co się tutaj stało?
No dobra, dobra dzieci, idziemy do góry.
Nie, tato.
Kolejny.
Odezwał się.
Słuchaj się, słuchaj, bo będą problemy i no.
A, bo ogrodniczy nie kupi kredek.
O, to jest fajne.
E? Aha.
Co tu się dzieje?
To rewolucja. Pora obalić tyrana. Król jest w mieście, ale zastawiliśmy na niego pułapkę.
Miasto zostało zaatakowane, a wy szykujecie zasadzkę na króla? Zgłupieliście.
Co? Skoro nie jesteś z nami, to jesteś przeciwko nam. Gin!
Idiota. <laughs> Zjej ten krokodyl. To mnie nigdy nie przestanie bawić.
Za mało furii.
Ty, Gorel, chodź. No tak. Chyba Gorel nie służy twojemu krokodylkowi.
Ucieka przed nim.
Nie, raczej on go wypluwa. Jest niestrawny.
A, myślałem, że wchodzi w podłogę i się kryje przed nami.
<laughs> Nie, ten krokodyl jest przegięty, autentycznie. O, 3 miliony.
Lordzie Wintonie, cieszymy się niezmiernie, że udało ci się odnaleźć ocalały regiment naszych żołnierzy. Dzięki nim odwrócimy losy bitwy i uratujemy nasze miasto.
Macie.
Może.
Twój spór z koroną jest dobrze znany, lecz rad
Chcesz sobie kuszę?
No, z miłą chęcią.
jestem, że możemy odstawić nasze waśnie na bok w tych niebezpiecznych czasach.
No dobra, może być.
Niech żyje zachodnia Marchia!
Niech żyje zachodnia marchia. I ruskie placki.
Kamil, nadal masz ochotę na śledzie?
Nie.
A, to tylko wczoraj.
To tylko wczoraj. Dzisiaj mam na placki.
Tiramisu.
O nie. Dobra, teraz zrobimy przerwę i polecę po coś słodkiego.
I to...
A gdzie wy poszliście?
Dalej.
No i dalej, no to dalej, a nie w tył. Nie, no.
No dobrze, no tutaj gdzie nie było odkryte.
No ja też poszedłem tam, gdzie nie było odkryte.
No,
No dobra.
chodź tutaj, no.
Zaraz załatwię te dwa gnomki i polecę do was.
Jak one drą mordę, Boże.
Uuu. Ożywiony łucznik.
Dobra, przerwa byłaby wskazana, bo ja muszę iść za potrzebą.
Dobra, ubijmy tylko to i za chwileczkę robimy krótką przerwę w naszym nagraniu.
Dobra. To tu się cofniemy za
No.
Dobra, chwila przerwy.
chwilę.
Za chwilę wracamy.
No.
No, wracamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co ty masz?
I smacznego, panie Kamilu.
Co
Dzięki.
chodź tu, Kamil, chodź tu. Co ty masz w ręce?
Ja? Włócznie. I pałkę.
No to. Nie, bo tak naprawdę co to jest? To
Po zniknięciu Maltaela Rada powierzyła jego najwierniejszemu słudze,
A fajnie, że tu leży noga? Widzicie ją?
<laughs> No
Susłoka?
zadanie odnalezienia Anioła Mądrości celem sprowadzenia go z powrotem do Królestwa Niebios.
właśnie spadła tutaj ten.
Komuś nogę urwali.
A tu nic nie ma.
Urzael wraz z grupą służebnic, która
Paweł,
Tak?
należała do najbliższych orędowników Maltaela, wyruszyli na poszukiwanie swego mistrza.
ja wiem, że jak się wnerwisz, no to nie kontrolujesz swoich ruchów, ale trochę luzu, panie barbarzyńco.
<laughs> Dobrze, panie szalony alchemiku. Druidzie, nie wiadomo co jeszcze.
To drutem nie jest, nie przesadzaj.
O.
Musiałeś dużego wypuścić.
Ja miałem wiedzieć, że on tu będzie. A nie, no wiedziałem w zasadzie, że on tu będzie, bo to było na złączeniu tamtej drogi i tej drogi.
Ty, duży, duży spokój. To jest ten kuzyn Shreka.
Przestań z tym Shrekiem, no to już robi się debilne.
No wiesz, ostatnio leciał Shrek, to teraz ma jazdę na Shreka.
Kurde, ale to jest wielka ta dzielnica.
No wiesz, tyle ludu w takim mieście, to musieli gdzieś się ulokować.
I niezły syf tu jest.
Jak w każdym mieście średniowiecznym.
Dobra, tu, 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 tu.
Sprawdź. Już, już, już.
Tam nie.
Już, proszę pana. <laughs> Do mnie! Do nogi, psy!
No.
I ile ten akt daje ten czasu gry? Ktoś wie?
Nie wiem.
Nie wiem, 2 godziny?
Chyba więcej.
Znaczy, to jest tak. Samo Diablo, jeżeli chcesz robić tylko główny i nie bawić się, to na normalnym zajmie ci około 4 godzin.
Króciutko.
No ale wiesz, to idziesz, robisz na normalnym i jedziesz sobie ten, nie?
Mhm.
Tu coś jest?
No chwila. Chodź tutaj. Mówisz to. Sierwo.
No coś ci jeszcze zostało?
Dobra, już wszystko padło.
O. O, coś tu wypadło.
O! Tuzi. Egzorcyści.
Buzi to buzi.
<laughs> Fuj!
<laughs>
Kamil!
Kamil, wiesz co?
<laughs>
Zastanawiam się, czy to naprawdę Patryk jest pedałem. Bo ty masz takie jakieś takie teksty.
<laughs> No to ci teraz dojebał.
A, okej.
Bo Patryk nie ma aż tak zboczonych tekstów.
Nie, ja myślałem o czymś innym, ale o, dobra.
Tutaj trzeba uważać, co się myśli, wiesz? W naszym gronie.
No wiem, zauważyłem ostatnio.
<laughs> Tylko ostatnio?
I przedostatnio.
Aha.
No ale w sensie ostatnio, ostatnio, że ostatnio.
Mhm. To kiedy było to ostatnio, ostatnio?
Zliczając wszystkie ostatnio.
O!
Ostatnio wczoraj.
Myślałem, że ten.
Ojeju.
Było i ostatnie prędzej ostatnie.
Gwałcą.
Ostatnie i jeszcze ostatnie. O, i złoty.
Masz kamienie w twarz. Nawet fajny ten skill.
To i kamienia.
No. <laughs>
Ktoś jest strawny.
Ta, najwidoczniej. Bertram Osetnik. Boże, jak się nazywa. Milczący bandyta.
O, dziękuję. Legenda.
Gdzie jest Mia? Ukryłam ją za biblioteczką. W alejce?
O, szaman, mam voodoo.
Bandyci, kto wie co jeszcze?
Na 6-1.
Gdzie jest to przejście?
Tu.
Masz wodę?
No tutaj.
Pokaż wodę.
No.
Pokaż mnie tę wodę.
Momento, tu mieć teraz większy problem.
O.
Więcej furii.
Aż złoty ten problem.
I chyba smaczny. Nie, jednak nie. No, wracaj tu.
Co? Virgil Podrzynacz. Przywódca debili.
Drugi Virgil.
No.
Przywódca debili. It's raining frog, na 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 na, raining frog.
Czekaj, gdzie jeszcze był Virgil? Jeszcze gdzieś był.
Wortam.
Nie, nie mówię o Diablo.
A czy nie, ja nie miałem przypadkiem karty w Hearthstone'ie?
No a w Arkanum czasem nie było Virgila?
No nie wiem.
Ale czy chodzi o Arcanum, tą grę taką?
No, no.
Masz ten.
Zyskałem nową moc.
O, 6, 3, dziękuję.
Coś wam wpadło ciekawego?
Chodź ze mną, Mio.
Bo mi kolejny markizowy szmaragd.
Ej, a to nie jest ta dziewczynka, co na... <laughs> Jak zapierdziela. Tu, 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 tu.
O, mam coś lepszego. Dobra, poczekaj.
Po co ja tu wlazłem?
No właśnie się tak zastanowię.
No. To wszystko? No nic nie mówię.
Tak, to wszystko.
Stąd tak.
A gdzie dziękuję, kurwa?
Nie ma.
Ten
Zabrali.
świat schodzi na psy.
Tak, ta nasza polska młodzież.
<laughs> Żeś dojebał teraz.
I dobrze dojebał.
No dobrze, no słusznie, no kurczę, teraz to nikt nawet nie powie przeklętego dziękuję. O, skrzynka.
Dzień dobry.
O, skrzynka. O, graty.
<laughs> O, łódka.
O, łódka! <laughs>
O, ciastko.
Czekolada!
Ciastko? Karmel?
Karmel.
Potrzebuję furii.
Czekolada.
Paweł, ty czemu mówisz wszystko? Ja mówię takie... Ty powiedziałeś ciasto.
Jezu, czekajcie, wołają mnie, zaraz przyjdę, za chwilę wracamy.
O,
Aaaa.
Wracamy?
Paweł, chodź tutaj, chodź.
Co znowu?
No do mnie się przykleiła jakaś purchawka.
Widzę, że masz pogromcę.
Masz no to te 13 minut, no szybko.
I on zniknął znowu.
Co żeś znowu tam żalił? A, to.
<laughs>
Już nie strawnicą. No niestety, tak było.
Kurde, jakie to jest wielkie.
A jeszcze dopiero połowę za nami.
To jest połowa?
No powiedzmy, że około połowy.
Ła, fuck.
Jestem ciężko ranny.
Jeszcze gdzieś tyle jeszcze przed nami. O.
Ła, pierdziele. Ewentualnie wiecie co zrobimy, to ten 20-minutowy ten odcinek.
No ewentualnie tak. Będzie trzeba zrobić.
Niestety no, ja
Dobra, nie wnikajmy, oni nie muszą wiedzieć.
O nie, dojdziemy do tego miejsca, gdzie musimy dojść.
mam problemy, takie lekkie problemy.
No masz. Czasami tak bywa. Nieraz są lepsze, nieraz gorsze dni.
Tu nic nie ma.
No i Family, jak ty będziesz skracał to wszystko? Te wszystkie teksty? Sobie?
Gdzie?
No bo ja będę sobie grał, to wiesz, jakby nie będziesz mi...
Aha, tak. No dobra, nie, mogę skracać, mi to nie robi.
Dobra, przejdźmy.
Nie muszę wszystkiego słuchać.
Znaczy nie, chodzi...
I tak skracam, bo dzisiaj tak samo skracałem, więc...
No raczej ja bym chciał sobie posłuchać, nie?
A mogę i posłuchać, mi to nie tego, mówię ci, mi dobrze jest. Mogę poczytać.
No bo wiesz co, ja sobie samemu przejdę na spokojnie.
Albo sam sobie, o, też możesz.
Nie wiem, może jak ja będę miał chwilę, to też sobie przejdę sam dla siebie jeszcze. Inną postacią.
Krzyżowcem.
Zawsze trzeba wyekspić.
Nie, akurat nie. No.
No to.
Wow.
Uhu. A nie w tę stronę.
Fajnie, że my chodzimy po trupach, nie?
Tak, fajnie.
Jakby się nie zauważyli.
Trzeba rozwalić ten stos zwłok.
Super, nie wiedziałeś, że tak jest fajnie? O. Hitler i Stalin chodzili po trupach. Aż doszli do władzy.
Co?
Weź.
Coś ty powiedział?
Stalin chodził po trupach. Co nie?
No w sumie.
No.
O!
Dobra,
Ty, czekaj, czekaj, czekaj ta. A nie, nie połknął tego.
Tu jest. Dobra, ubijmy to gówno.
Zanim on się odrodzi.
To się odradza jeszcze?
No to gówno chyba się odradza w środku.
Nie, chodzi mi o te stosy, żeby to szybko zniszczyć.
No i się odrodziła dryga.
Dryga. Zamknij się, dryga. Chcę się szybko ubić.
Ona nic nie mówi.
Wiem.
Ale się rusza. To już dużo mówi.
Masz. Masz, kamyku.
Ta druga jest gorsza.
No, też prawda.
O, udało się.
Dobra. Panowie.
Tutaj coś jeszcze.
Przedstawiamy wam.
Dziękuję. Wiedziałam, że przybędziesz w porę, żeby mnie uratować.
No może i panie też w sumie.
No.
Gadaj ktoś. To ty.
Miriam!
Wieszczka.
Skąd?
Jestem Miriam, wieszczka ludu Wecini. Przewidziałam nasze spotkanie, ale nie tę grozę. Przybyłam, żeby ci pomóc. Został jeszcze jeden tygiel. Zniszcz go, a służebnice nie będą już mogły stworzyć kolejnych. Nie mamy czasu do stracenia.
Świetnie.
Musimy szybko ruszać w drogę.
Dobra, ja się przenoszę do miasta.
No i utnij.
No jeszcze moment tylko.
Beautiful.
I w tym miejscu dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podoba Diablo 3 Reaper of Souls wraz z drużyną DTR. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Tak, fajnie. <clears throat> Farewell.
O, tak.
Pa, pa.
Hej, hej, hej.
Jest.